Siemeczka, cześć i czołem. Witam Was po raz kolejny w mojej kuchni, czyli w Kuchennych Rewolucjach na moim kanale The World of Tedson. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak można szybko przygotować sobie e, obiad, e, nie tracąc właśnie czasu, czyli dla ludzi, którzy są ciągle zabiegani. Nie będziemy potrzebowali tutaj dużo. Dzisiaj przyrządzimy sobie y, takie ziemniaczki puree wraz z pysznym sosikiem. Będziemy potrzebowali do tego śmietanę, osiemnastkę, może być też inna śmietana, y, suszoną pietruszkę.
Till the hits come in all caps.
Tutaj mam trzy rodzaje y, różnych przypraw, czyli sól, pieprz oraz suszony czosnek. Proszę, tak to właśnie wygląda. Oraz jedną dużą łyżkę mąki pszennej. Tutaj także, co posiadam w takim dużym dzbanuszku, można powiedzieć zero siedem, ale nie, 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 chwila, to nie zero siedem wódki, to jest po prostu zwykła woda. Oczywiście mówiłem, że zrobimy sobie pyszne ziemniaczki, więc zapytacie, gdzie są te ziemniaki. I już Wam odpowiadam, ziemniaczki zrobimy te puree z chipsów. Ja posiadam tutaj chipsy o smaku kurczaka w ziołach. Naprawdę będzie wyśmienite, także nie ma co przedłużać i zaczynamy. Najpierw musimy zagotować tutaj siedemset mililitrów wody i do gotującej wody wrzucamy chipsy. Gdy już zaczyna się wszystko razem gotować, możemy troszeczkę to przemieszać i jak widzicie, yy, te chipsy same się już rozpadają i możemy zabierać się za robienie naszego sosu. Teraz musimy chwilę odczekać, aż yy, ten wywar się troszeczkę wystudzi, żeby móc wrzucić do niego yy, mąkę.
Back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah.
Tą wodę z chipsów musimy teraz odcedzić, z tym, że to musi wszystko zostać wlane do innego garnka, z tego powodu, bo to będzie nasz sos. Staramy się właśnie delikatnie. Wszystko ładnie z powrotem wpadło do drugiego garnka.
Ok, reszta, co już tak ledwo tutaj spływa, możemy po prostu to wziąć i spłukać się zwykłą zimną wodą. Możemy od razu bezpośrednio dodać śmietanę do tego. Takie trochę, żeby dodać po prostu do smaku. Przed samym nałożeniem tego puree na talerz możemy delikatnie dać szczyptę soli.
Cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live
Tą naszą papkę tutaj wlewamy do reszty naszego sosu. Mieszamy. Hmm. Powiem Wam, że zapach jest naprawdę wyśmienity. Teraz musimy to z powrotem postawić na gaz i delikatnie zagotować. I możemy polać później nasze puree. I to by było na tyle. I jak, drodzy widzowie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was do kolejnych moich kuchennych rewolucji. Zapraszam Was oczywiście do kolejnych moich odcinków. Dajcie subskrypcję, kliknijcie w dzwonek, by być na bieżąco z moimi filmikami. Mi to pomoże, Was to nic nie kosztuje. Będzie to motywacja dla mnie. Także no co, nie pozostaje mi nic innego, jak pożegnać się z Wami i zaprosić Was do kolejnego odcinka. Cześć!